Myślę, że wszyscy pamiętamy, jak beznadziejny był rok 2019 dla marki Angry Birds. Wówczas w dziesięciolecie franczyzy Rovio usunęło większość swoich gier ze sklepów z aplikacjami. A czy wiedzieliście, że początkowo Rovio miało inne plany z okazji dziesięciolecia? Ich planem było wydać grę, która pomimo posiadania designu filmowego miała być w stylu klasycznym. Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej anulowanej produkcji, która tym razem ma szansę jeszcze się pojawić. Mam na myśli Angry Birds X, a więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Angry Birds X, znana też pod nazwą plikową AB4, była planowana jako gra z okazji dziesięciolecia serii. Choć pierwszy raz dowiedzieliśmy się o niej w 2022 roku, to dopiero 29 stycznia 2025 roku zostały udostępnione koncept arty na stronie ArtStation przez Tuomasa Gustafssona dotyczące pierwszych planów na tę grę. Koncepty te przedstawiają tło w poziomach, screen splashe oraz to, że gra była w stylu klasycznym, czyli strzelamy ptakami z procy w kierunku świń i ich budowli. Był jednak pewien wyjątek. Tym razem zarówno ptaki, jak i świnie miały wyglądać tak jak w filmowym uniwersum. Ale cóż, wówczas porzucono projekt, by powrócić do niego około w 2022 roku. Projekt ten powrócił w trochę zmienionej wersji i 24 listopada 2022 roku w serwisie 4chan wyciekły koncept arty przedstawiające postacie w wersji z filmu Angry Birds, jak i w wersji przygotowanej specjalnie dla tej gry. A 19 października 2023 roku Angry Birds Network przekazał na Twitterze informację, że gra jest rozwijana przez Rovio Toronto Studio. Niestety, na temat tej gry, jak do tej pory dostaliśmy tylko tyle informacji. Także na podstawie koncept artów wynika, że gra miała opierać się na klasycznej mechanice z wykorzystaniem stylu filmowego, z czego sądzę, że styl filmowy zostałby wykorzystany w cutscenkach w grze. I mimo że nic nowego nie słyszeliśmy na temat tej gry już od dłuższego czasu, to sądzę, że ten projekt nie został ponownie porzucony, a leży odłożony na takiej jakby półce z pomysłami, czekający albo na kolejną część filmu Angry Birds, albo na dwudziestolecie marki. Chyba że Rovio nas zaskoczy i jest tak naprawdę projekt ten cały czas rozwijany i dopracowywany. Cóż, pożyjemy, zobaczymy. A wy co sądzicie o tej grze? Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak sądzicie, czy jeszcze ujrzymy tą grę, czy raczej już ją porzucili. A ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli interesują was inne anulowane projekty Rovio, to koniecznie sprawdźcie naszą playlistę z anulowanymi i zapomnianymi projektami. Link macie w opisie. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych filmów na temat Angry Birds, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, by mieć włączone powiadomienia. A także jeśli film wam się spodobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę.
A ja na razie żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych filmach. Mówił Shade.